Cześć, nazywam się Kasia Zapała. Dzisiaj zaprezentuję Wam ćwiczenie Monster Walk. Monster Walk jest to ćwiczenie, które wykonujemy z użyciem taśm mini band. Pracuje tutaj przede wszystkim mięsień pośladkowy średni, a także naprężacz powięzi szerokiej. Możemy go wykonywać do kształtowania pośladków, a także jako ćwiczenie aktywizacyjne przed treningiem nóg. Jest z nami Daria, która zaprezentuje Wam prawidłowo wykonane ćwiczenia. Na początku musimy przyjąć prawidłową postawę ciała. Nogi rozstawiamy na szerokość biodra, równolegle do siebie. Następnie wprowadzamy kolana do lekkiej rotacji na zewnątrz i przyjmujemy pozycję hip hinge'u zgięcia w stawie biodrowym. Mamy tutaj aktywny core oraz ściągnięte łopatki. Następnie przechodzimy do wykonania ruchu. Odwodzimy nogę do boku i dostawiamy drugą. Teraz zaprezentujemy Wam najczęstsze błędy. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeżeli chcesz być na bieżąco, zapraszam do subskrypcji.